Witajcie. Kolejny wypad do lasu. Tym razem w iście zimowej aurze, która, że tak powiem, na którą, że tak powiem, czekałem bardzo długo. Chciałem zrobić takie podsumowanie roku grzybobrania dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pokazać Wam to w troszkę innej formie. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. Nic nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Proszę o łapkę w górę, subskrypcję kanału, śledźcie. Że tak powiem, będzie się działo. Zapraszam do oglądania. Więc jestem. Pierwsza miejscówka, zaczarowana brzoza, pamiętacie? Z tym dziwnym, z tą dziwną odnogą, drzewko. Wkoło niego bardzo dużo grzybów. Zrobimy sobie kółeczko tak jak to było wtedy. Ta charakterystyczna brzoza z takim jakimś narostem, nie wiem, można to tak nazwać. To jest moje o. Heh. Już miałem wam to powiedzieć, a już widzę stojaczka. Tutaj za każdym razem jak jestem, znajduję około pięciu, sześciu stojaków na dwudziestu metrach kwadratowych. I dzisiaj jest pierwszy. Zobaczcie. Tutaj mamy krzywonóżca. Zobaczcie, jak sobie rośnie. I te grzyby tutaj są po prostu zawsze. Jak tu jestem, to znajduję stojaczki przy tej brzozie. Ha. Przejdziemy tu dookoła jeszcze, bo na sto procent. O, proszę, prawdziwek, już go widzę. Zobaczcie. Widzicie, jaki piękny. O takie grzyby mi chodziło właśnie. Ale no, tak jak mówię. Zobaczcie, jaki głęboki. Ha.
Zdrowiutki. To już jest kolega, który troszkę rośnie dłużej. Ale no ja jestem w szoku. Zobaczymy, czy jest zdrowy. Nie no, zdrowy. <laughs> No to obkręćmy się jeszcze kilka razy. Musiałem wam tu przyjść pokazać to. <laughs> I fartownie trafiłem na to, że grzybki tu znowu rosły. Zobaczcie, ta brzoza jest tutaj. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale no serio wam mówię, za każdym razem są tu grzyby. Wiadomo, że nie dzień po dniu, bo tak tutaj nie przychodzę, ale jak odwiedzam ten las, to staram się tutaj podskoczyć, bo to, jak to mówią, pewniak. A więc zbliżamy się koło, pomału do kolejnej miejsc, miejscówki, która dała mi dużo radości w tamtym roku. Jesteśmy. Pamiętacie? Tu się przekonałem dokładnie w tym miejscu, jak silna jest przyroda. Ten piękny borowik, który podniósł tą gałąź grubości ręki. Zresztą sami zobaczcie. Oj, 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 zobaczcie. No to powiem wam szczerze, i tam mamy drugiego. No to powiem wam szczerze, że... Hmm. Tfu, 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 tfu. Cofam to, co powiedziałem. Mamy, że tak powiem, po raz kolejny uratowane grzybobranie chyba. <laughs> Widzicie, co to jest? Tu mamy brata troszkę mniejszego. Hm, ale numer. A więc wyszliśmy z wysokiego lasu. Zobaczcie, jak tu fajnie. Piękna zimowa sceneria. Super. Wchodzimy do kolejnego fajnego miejsca, które utkwiło mi w pamięci. Pamiętacie ten lasek? Co tu się stało? Koszyk stał gdzieś tutaj. Nie, no, przepraszam, może tutaj. Teraz ciężko to stwierdzić, bo nie jest tak, jak było jesienią. Tu dosłownie tutaj na tym obszarze wydarzyło się coś, co musicie zobaczyć. Tu przy drodze zaraz, tam jest droga, wchodziłem.
Sami zobaczcie. O, proszę. <laughs> Ale numer. Zobaczcie, w słoneczku. Udało się. Pierwszy strzał zaraz na wejściu. Zaraz na wejściu do lasu. Szukamy brata. Ale nie ma. Nie widzę przynajmniej. A jest, zob- ej, zobaczcie. Ale numer jeden. I tam stoi drugi. Ho! No to nie wiem, czy będzie szybki wypad. No to nie wiem, czy będzie szybki wypad. Bo zapowiada się kapitalnie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ha, tam jest czwarty. Proszę. Zobaczcie. I tam jest piąty, szósty. Ej, kurczę. Czy wy w to wierzycie? Zaraz wam to pokażę wszystko. Zobaczcie. Żebyście mi... Bo możecie mi nie wierzyć. Tu jest droga. Tu jest droga. Tam daleko mam samochód. Wchodzę sobie, witam się z wami. Idę. Jedno drzewko, drugie drzewko. Leży, stoi mój koszyk. I zobaczcie, co się dzieje. W jednym miejscu. Widzicie to? Tu mamy jeszcze koleżkę, który stoi i rośnie sobie, którego nie zerwałem. Pomału zbliżam się do kolejnego fajnego miejsca, gdzie znalazłem pięknego prawdziwka. Z tego co kojarzę, to jest odcinek z rodzinnym wypadem. O, dokładnie to było tutaj gdzieś. Kurczę, ciężko teraz, bo śnieg przysypał. Miejsca charakterystyczne. Kapitalnie się spaceruje, naprawdę, uwierzcie mi, coś pięknego. Brakuje tylko grzybów. <laughs> No nic, może się doczekamy. O, dokładnie tutaj. Słuchajcie, tu były te dołki. Tak. Mój bąbel sobie gdzieś tam latał. I ten borowik rósł dokładnie tu w tym miejscu. Sami zobaczcie.
Ja też chcę zobaczyć. Nie widzę przecież.
No patrz, tata już go wyrywa.
Tato, to jest mój grzyb. Ja go pierwsze.
A malutko.
Dwa bliźniaki na granicy. To było gdzieś tutaj, tylko teraz naprawdę uwierzcie mi, mogę się pomylić pięćdziesiąt w jedną bądź pięćdziesiąt metrów w drugą stronę. Tutaj w trawie to było. Dokładnie gdzieś mniej więcej tak, jak jest granica tego pola z tym laskiem. Rosły sobie gdzieś, o, tak jakbym teraz, trawa była oczywiście wyższa. Zapraszam do zobaczenia tego, co tutaj mi się udało znaleźć. Wow, zobaczcie, kolejne piękne prawe. Ale pięknie rosną. A co jest najśmieszniejsze, tutaj mamy taki lasek, a tutaj pole. I one sobie rosną na granicy, zobaczcie. Ale numer. <laughs> Piękne. Teraz to fajnie widać. Zobaczcie, takie niepozorne miejsca. Gdzie ja bardzo lubię zbierać grzyby. Zbliżamy się do drzewa, które już widać tam dalej, w oddali. Które musicie zobaczyć, co się wydarzyło pod tą sosną. Ja byłem w szoku. Po prostu. Zobaczcie, wszędzie pola, jakieś pojedyncze brzuski. Tutaj lasek i sosna, pod której gałęziami były piękne borowiki. Ja tego nie zapomnę nigdy, bo po prostu w życiu się ich tutaj nie spodziewałem. Szedłem sobie tam do tego wyższego lasu i, że tak powiem, przyroda postanowiła napisać inny scenariusz. To jest to miejsce. Tutaj. Sami zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Oj, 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 oj. A pośród muchomorów, widzicie to? O kurczę, co to jest za grzyb? Co dwa, co to są za grzyby, zobaczcie. Oj, oj, oj. A tam jest trzeci, słuchajcie. Zobaczcie.
A więc to by było na tyle podsumowania tego fajnego okresu, za którym już tęsknię. I chciałbym, żeby w tym roku również dopisały grzyby, żeby ten scenariusz, który pisze nam przyroda, był po prostu jak najbardziej obfity. Mam nadzieję, że podoba, spodoba Wam się taka forma podsumowania. Wydaje mi się, że coś innego. Dajcie łapkę w górę, żeby zachęciło. Subskrybujcie kanał. Zasięgi są coraz większe, fajnie. Motywuje. Chciałbym, żeby się to rozwijało. Zachęcam również do odwiedzenia mojego Instagrama, na którym wydaje mi się, że się też fajnie dzieje. No i tyle, co tu nie będę dłużej, dłużej nie, nie będę przedłużał. A jeszcze mogę tylko napomknąć, że dziś mamy soboty, sobotni poranek. Fajny zimowy, w nocy spadło około dziesięć do piętnastu centymetrów śniegu. Jest sobota, a w poniedziałek startuję na pstrągi. Także warto dać suba, bo myślę, że będzie się działo. Moja ulubiona mała rzeczka. Zapraszam do oglądania. Tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia następnym. Hej!